你好，您的小票。
Ni hao.
你好。
A 柠檬绿茶。
啊，
柠檬绿茶。
柠檬绿茶啊，好的。大杯的吗？
Dawaj, dawaj. 小汤，小汤。
少糖。
去冰。
去冰，好的。还需要别的吗？
A czy? 支付宝。
支付宝好的。
Tutaj elegancko dokonuję płatności z Zhifubao, czyli z Alipay.
96号来宾那边好了，慢慢走，谢谢，谢谢光临。
Tu w międzyczasie możecie zobaczyć, jak robią herbaty. O.
你好，您的小票，请稍等一下哦。
Complete. O, siesie. A więc tak. Kupiłem teraz herbatę. Lemon zwykłą.
慢稍等一下。
Wybierałem przy okazji sobie poziom słodkości i czy ma być zimna, czy ciepła. To wygląda tak, że tutaj macie menu, macie do wyboru herbaty,
要点单吗？你好，欢迎光临，要吃我们的乌龙 奶茶吗？
tutaj macie poziom cukru, poziom ciepłości i dostajecie taki oto numerek.
大杯的吗？珍珠奶茶，
Ja mam akurat stówę, z którym sobie czekacie.
去冰 半糖是吗？还需要点其他的吗？
1点点 to jest firma tajwańska od mniej więcej 2010 roku.
要一 杯36，两杯是吗？一样的吧？要两杯26元。
Działa na terenie Taiwanu, Chin, nie wiem czy jeszcze gdzieś indziej w Azji, ale właśnie tak tu w okolicy.
你好，找你。
Na szczęście na chwilę obecną jest mały ruch, ale czasami jest tak, że kolejka, zaraz wam pokażę skąd sięga, stoi się czasami aż tu. Oczywiście to utrudnia trochę przejście przez chodnik, ale herbaciarnia, sieć herbaciarni jest na tyle popularna, że właśnie młodzież w szczególności z okolicznych uniwersytetów, tak jak tutaj mamy w pobliżu Sanda University, czy uniwersytet, w którym ja studiuję, Shanghai Finance University, no to tutaj ludzie się schodzą na przerwie albo po uczelni, biorą herbatę. Oczywiście oprócz młodzieży jest tutaj też klientelia bardziej dorosła, powiem tak. Też ludzie sobie dobierają normalnie herbaty.
Bo skąd w ogóle się wzięła tradycja sklepów herbacianych? Po pierwsze, w Chinach od dawien dawna wiadomo, picie herbaty to jest zachowanie tradycyjne. Po drugie, 1点 sprzedaje przeróżne smaki herbat na miejscu oraz na wynos można herbaty zamówić, co dla Chińczyków jest dobrym ułatwieniem, w szczególności, że ten tryb życia w Chinach, co tak zobaczycie, jak będziecie kiedyś, albo może w moich wideach też to zobaczycie, jest generalnie tak, że ludzie się wyżywiają na zewnątrz. Tak jak już mówiłem, są jakieś restauracje i tak dalej. Są też herbaciarnie. U nas oczywiście też są jakieś bubble tea, jakieś takie, powiedzmy, kwiaciarnie, <laughs> herbaciarnie, <laughs> gdzie ta herbata jest pita głównie przez młodzież, ale to jeszcze nie jest to samo co 1点. Tak jak to może też pokażę, albo już pokazałem na wideo, niedawno otwarli też przy Bolong Square. Bardzo mnie to cieszy. W samym Szanghaju jest co najmniej 15-20 punktów w centrum, takich co ja znam. Może być tego jeszcze więcej, bo no tutaj akurat jest 1点 elegancko przy ulicy, jako po prostu jedna z kawiarni czy jakichś usług gastronomicznych. A też są niektóre 1点, które mają własną kawiarnię ze stolikami. Tak właśnie ma ta jedna przy Bolong Square. Jeśli jeszcze nie zobaczycie wideo, no to zobaczycie. Jak już wiecie, no to już wiecie, jak to wygląda. Znaczek bardzo charakterystyczny i to jest, wiadomo, jeden z chińskiego. To też jak ktoś nie wiedział, no to i to jest jeden. Dien dien. Tutaj są znaczki oczywiście stylizowane. Znaczki tradycyjne. Tak właśnie kiedyś zapisywano w chińskim tradycyjnym mniej więcej dien, czyli troszeczkę mało, albo kropka. Oczywiście jest to troszeczkę zmienione niż jest oryginalnie zapisywane pod logo. Aczkolwiek ktoś jak będzie tu w Chinach, jak zobaczy ten znaczek, no to polecam, żeby zajrzeć do któregoś z lokali 1点. Bardzo dobre herbaty, przeróżne smaki.
Można też brać w większych paczkach, tak już mówiłem, właśnie na wynos. Też tutaj podają czasami. Nie wiem, czy tutaj akurat będą. O, są reklamówki, że pakują po tak parę herbat. Elegancko. Najczęściej biorę sobie tutaj herbatę Oolong Macchiato. Jest to herbata oolong z koglem moglem, ale jako że dzisiaj chcę się orzeźwić po ciepłym dniu, pierwszym dniu takim cieplejszym w Szanghaju, no to sobie wziąłem limonkową. Jeszcze wiadomo, trochę słabo mi idzie chiński, stąd też było drobne nieporozumienie, ale wiadomo, człowiek się cały czas uczy. O, tu jeszcze nie wiem, czy tu są, obecnie nie ma. To wyciągnę z kieszeni. Są książeczki. Wiadomo, jak większość teraz restauracyjek ma jakieś, ma swoje książeczki z menu. Można taką książeczkę wziąć. QR kod można sczytać, to wtedy się obserwuje na bieżąco 1 na WeChacie. Można też oczywiście przez tego WeChata zamawiać wtedy u nich herbaty. I taki dostawca jak tu te herbaty przywozi. Nie wiem, czy byłaby szansa, żeby takie herbacianie jak 1点点, czy też Koko, czy inne się rozprzestrzeniły w Europie. Aczkolwiek byłbym o tyle szczęśliwy, że to jest to wygodne, jak się idzie przez miasto, jest ciepło i można zamówić sobie herbatę w różnych smakach, o różnej słodkości i można sobie wybrać temperaturę, wiadomo. Pewnie jest to już gdzieś powszechne. Dawno już nie byłem w Polsce, żeby tak to zobaczyć. Też w sumie z tego tak nie korzystałem. Tutaj po raz pierwszy właśnie w Chinach tak bardziej się wgłębiłem w temat herbat. Praktycznie od pierwszego dnia, jak tutaj przyjechałem, no to piłem i piję cały czas herbaty z 1点点. Jest to taki swoisty lifestyle. W Szanghaju przynajmniej, nie wiem jak w innych częściach Chin. Generalnie czy w centrach handlowych, czy też na mieście, w parkach, jak się widzi ludzi, można często zobaczyć, że oni właśnie piją. Obecnie przez sezon zimowy albo ogólnie jest wprowadzony kubek termiczny. Zazwyczaj przez lato normalnie jest to kubek przeźroczysty. No cóż, tyle co mogę powiedzieć o samej herbaciarni 1点点. Jak powiedziałem czegoś za mało, no to mam nadzieję, że tam jak będzie zainteresowanie, to zadacie pytanie. Ja jeszcze czekam na odbiór herbaty i wtedy się rozłączę.
你好，您的小票进来方便稍等一下哦。
Opowiem wam tak. Ci, którzy już obserwują mojego Facebooka od dłuższego czasu, również konto prywatne, no to mogli zobaczyć, że właśnie głównie spod tej herbaciarni wrzucałem zdjęcia, jakieś selfie, typu coś takiego. I tak piłem sobie od nich. A, 好的，谢谢。
你打包吗？还打开？
打开，打开。O, widzicie, nawet się zagadałem, że już <laughs> bym nie dostał herbaty. To znaczy, dostałbym herbatę, tylko to właśnie zawołali i dobrze. O. 打开 to znaczy, że na miejscu, 打包 znaczy na wynos.
那你那边好了，慢走，谢谢。
O, 谢谢。
谢光临，101 号。
I z takim okrzykiem 谢光临 opuszczam herbaciarnię i idę dalej na miasto. Pozdrawiam cieplutko, zapraszam do lajkowania, dawania komentarza oczywiście, jak już mówiłem. A jeśli jesteś tutaj nowy i to jest twoje pierwsze wideo, jakie zobaczysz na moim kanale, to zapraszam do subskrybowania. Pozdrawiam!